Apokalipsa dzień po dniu. Budowniczy czy niszczyciel? I miały nad sobą jako króla anioła otchłani, którego imię brzmi po hebrajsku Abaddon, po grecku zaś imię jego brzmi Apolion, niszczyciel. Apokalipsa, rozdział 9, wiersz 11. Izrael, lud Boży, był niezadowolony. Po wielu porażkach z wrogimi sąsiadami ludzie wierzyli, że dopiero król rozwiąże ich problemy. Chociaż ich królem był Bóg, chcieli być jak inne narody. 1 Samuela 8, 4-7. Prorok Samuel ostrzegał ich przed pułapkami związanymi z posiadaniem ziemskiego władcy, ale oni trwali w swoim uporze i później tego gorzko żałowali. 1 Samuela 8, 10-18. Podczas gdy Księga Przysłów mówi nam, że szarańcza nie ma króla, Przysłów 30, 27. Owady opisane w piątej trąbie posiadają swojego władcę, co stanowi kolejną wskazówkę, że obraz ten został użyty w charakterze symbolu. Ich królem jest anioł otchłani, co prowadzi nas z powrotem do Apokalipsy 9, 1 i 2. Niektórzy porównują tego króla szarańczy do pierwszego władcy Osmanów, Osmana I, znanego również jako Osman Gazi lub Otoman. To za jego panowania narody tureckie się zjednoczyły, a Osmanowie rozpoczęli ataki na Cesarstwo Bizantyjskie. Jego bezpośredni potomkowie byli odpowiedzialni za ekspansję Imperium Osmańskiego, które rozrosło się, kontrolując większą część południowo-wschodniej Europy, zachodniej Azji i północnej Afryki między XIV a początkiem XX wieku. W tym ujęciu anioł otchłani jest ludzkim posłańcem, podobnie jak w Apokalipsie 1:20, a nie istotą nadprzyrodzoną. Abaddon to hebrajskie słowo, które oznacza zniszczenie lub zagładę czy zatracenie. Jego grecka forma to Apolion, co oznacza niszczyciel. Nazwy te są symboliczne i opisują charakter rozrastającego się imperium tureckiego, ale nawiązują również do innego stworzenia, dosłownego anioła i gwiazdy, która otworzyła studnię otchłani. Ostatecznie przywódcą wszystkich tych buntów jest szatan, sprawca wojen, podziałów i zniszczenia. To on, złodziej, przyszedł kraść, zabijać i niszczyć. Jan 10:10. To on dzierży władzę nad śmiercią. List do Hebrajczyków 2:14. Jeśli nie chcemy zostać zmieceni przez sądy Boże lub zwiedzeni przez fałszywe nauki wroga, musimy uczynić Chrystusa naszym jedynym władcą, który przychodzi nie po to, aby niszczyć, ale by dawać obfite życie. Jan 10:10 oraz 11:25.
Zapraszam Cię do wspólnej modlitwy. Drogi Jezu, oddaję moje skruszone i grzeszne życie w Twoje potężne i współczujące ręce. Chroń mnie dzisiaj i stwórz mnie na swój boski obraz. Do dalszego studiowania Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 17, wiersze od 14 do 20. Ewangelia Łukasza, rozdział 9, wiersz 56. List do Efezjan, rozdział 2, wiersze od 1 do 5.